Jeżeli są takie okresy w twoim życiu, kiedy czujesz, że coś jest nie tak z twoim życiem, to obawiam się, że się nie mylisz. Zobacz, badanie z dwa tysiące jedenastego w Personality and Social Psychology Bulletin pokazało, że dziewięćdziesiąt procent ludzi, czujesz to? dziewięćdziesiąt procent ludzi odczuwa egzystencjalny żal w związku ze swoim życiem. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Nie trzeba być badaczem, nie trzeba być naukowcem, nie trzeba być wróżką, żeby stwierdzić, że dzisiaj jest lepiej, że jest przyjemniej, że ludzie są szczęśliwsi, że mniej się stresujemy, że nie mamy czym się denerwować, że jesteśmy wszyscy wyluzowani, że mindfulness w ogóle. Mhm, tak? Rozumiesz, prawda? Pomyśl sobie, co się wydarzyło przez te dziesięć lat. Jeżeli teraz, kiedy patrzymy na badania i okazuje się, że jeżeli dziecko spędza powyżej godziny lub dwóch przy elektronicznych rzeczach czas, to wzrasta krzywa, która wskazuje, że może mieć skłonności samobójcze. A więc pomyśl sobie, jeżeli czujesz, że coś jest nie tak w twoim życiu, to jest to normalne. No ale może warto by to było rozwiązać. Jeżeli tak, ja właśnie przygotowuję wyzwanie, które będzie się pięknie nazywało Ogarnij swoją życiową kuwetę. Jest to pierwszy film z serii, które podpowiedzą Ci, z jakimi problemami sobie poradzić. I w tym przypadku problem numer jeden, który właśnie wiedzie według mnie do takich niestety dołujących wniosków, to jest problem numer jeden. Nieumiejętność wyboru jasnych i dobrych priorytetów w życiu. Jeżeli się tego nauczysz, poziom stresu opadnie, nie będziesz należeć do dziewięćdziesięcioprocentowej grupy, która żałuje niestety wielu rzeczy w swoim życiu. Jeżeli masz ochotę dowiedzieć się więcej, to kliknij w link w opisie i tam znajdziesz informacje o wyzwaniu. Miłego.